Cześć, zanim zacznę filmik, jest nowy konkurs znowu na tym kanale, ale zanim przejdziemy do tego konkursu, musimy ogłosić zwycięzców poprzedniego konkursu, w którym mogliście wygrać zestaw do automasażu firmy HMS Fitness. Tym razem wygrały dwie osoby. Za to dzisiaj mogą wybrać trzy osoby taki oto zestaw trzech gum treningowych. Więc jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, wystarczy, że sprawdzicie pierwszy komentarz pod tym filmikiem, tam macie wszystkie szczegóły. Zaczynamy. Cześć, Daniel z tej strony, alsquad.pl. Idziemy z duchem konkursu i dzisiaj Wam pokażę ćwiczenia, które możecie wykonać z tymi gumami treningowymi. Wiem, że wielu z Was ma właśnie takie gumy treningowe w domu, oprócz tych dłuższych gum treningowych, które bardzo Wam polecam do drążków i w ogóle do wszelkich ćwiczeń. Możecie zabrać nawet w nie wiem, jakieś podróże. Tak samo te gumy treningowe możecie zabrać w jakąś podróż lub po prostu je macie i chcecie jakoś wykorzystać. Dzisiaj Wam pokażę po 5 ćwiczeń na nogi, na dolne partie ciała i 5 ćwiczeń na górne partie ciała, jak możecie wykorzystać te gumy treningowe i stworzyć jakieś fajne treningi. Oczywiście te gumy treningowe możecie wykorzystać do innych rzeczy, nie tylko do prowizorycznych ćwiczeń na plecy czy na biceps. Ja wykorzystuję te gumy treningowe na przykład w rozgrzewce pod przysiady. Niestety miałem problem z prawym pośladkiem, kiedy schodziłem w dół ze sztangą, moja prawa noga no niestety stała w miejscu, kolano nie mogło odejść bardziej do zewnątrz niż powinno, dlatego używam tej gumy treningowej, aby aktywować ten pośladek. No i wtedy te serie na przysiady wyglądają już lepiej. Jeszcze tak tylko wspomnę, że właśnie dzięki takiej rozgrzewce już nie muszę tych gum używać, żeby aktywować ten pośladek, ponieważ już jest wszystko w porządku, normalnie kolana idą tam, gdzie mają iść i używam to po prostu w innych ćwiczeniach. Dobra, przechodzimy do tych 10 proponowanych ćwiczeń i zaczniemy od górnych partii treningowych, ponieważ większość osób się właśnie interesuje tym, jak zbudować biceps, niżeli jak mieć silne pośladki, co oczywiście powinno też być priorytetem, głównie ze względów też zdrowotnych, jeżeli nie interesuje Was duża dupa, a generalnie facetów to nie interesuje tylko kobiety. Tak czy inaczej przechodzimy na górę. Zaczniemy od ćwiczeń na plecy i pierwsze ćwiczenie to jest taka imitacja narciarza. Chwytamy naszą gumę treningową, a raczej zakładamy ją w obrębie naszego nadgarstka, no i chcemy skierować nasze ramiona do dołu. Kiedy jesteśmy w tej dolnej fazie ruchu, kiedy ta guma treningowa zaczyna opierać się o nasze biodra, chcemy jeszcze bardziej skierować tą gumę za siebie, a raczej nasze ramiona za siebie i troszeczkę ją rozszerzyć. Następne ćwiczenie na plecy to jest wiosłowanie i tutaj możecie to zrobić w dwóch wersjach. Pierwsza wersja na siedząco, po prostu zaczepiacie gumę treningową o waszą stopę, chwytacie, no i wiosłujecie na jedną stronę, a następnie na drugą stronę. Następna wersja na stojąco, tym razem depczemy na tej gumie treningowej i teraz znowu możecie zrobić wersję A i wersję B. Wersja A to jest guma treningowa po tej samej stronie, co wiosłujemy, czyli przykładowo wiosłujemy na prawą stronę i nasza prawa stopa trzyma tą gumę treningową, a w wersji B zahaczamy tą gumę treningową albo depczemy tą gumę treningową po lewej stronie, kiedy wiosłujemy prawą stroną, co nas zmusza do troszeczkę większej rotacji. No i trzecie ćwiczenie na plecy to taka modyfikacja Odwrotnych rozpiętek. Normalnie możemy je robić na bramie, na maszynie, bądź też z hantlami lub z większą gumą treningową. Tym razem zrobimy troszeczkę krótszą i mocniejszą gumą treningową, co za tym idzie, to ćwiczenie będzie automatycznie troszeczkę trudniejsze. I tutaj możecie zrobić w dwóch wersjach, w wersji łatwiejszej i wersji trudniejszej. W wersji łatwiejszej chcemy utrzymać nasze nadgarstki lub chcemy kierować nasz kciuk cały czas ku górze, czyli tak jakbyśmy robili chwyt młotkowy lub chwyt neutralny. Jeżeli chcemy tą trudniejszą wersję zrobić, chcemy skierować nasz kciuk bardziej do wewnątrz, czyli do siebie, czyli chcemy po prostu zrobić pewną rotację w naszym nadgarstku. Automatycznie to utrudnia to ćwiczenie, więc możecie sobie wybrać, którą wersję preferujecie. Następnie przechodzimy do ulubionej partii każdej początkującej osoby, czyli biceps. Tutaj podobnie jak w wiosłowaniu siedząc, zaczepiamy naszą gumę treningową o naszą stopę, chwytamy, no i uginamy nasz łokieć, czyli pracujemy naszym bicepsem. Mam dla Was jeszcze jedno ćwiczenie na górne partie treningowe, tym razem głównie na barki, ale bądźmy szczerzy, pracuje też tutaj triceps i troszeczkę klatka piersiowa, ponieważ pracujemy w pozycji jak do pompki. Tutaj zahaczamy naszą gumę treningową o nasze nadgarstki, no i lekko te nadgarstki rozszerzamy, nasze dłonie rozszerzamy troszeczkę szerzej niż wysokość naszych barków, po to, żeby ta guma już była troszeczkę naciągnięta. I w tym momencie możemy zrobić tak zwany plank walk, czyli po prostu przenosimy się lub przesuwamy się do prawej strony, później do lewej strony. Jeżeli nie chcecie się przemieszczać, nie chcecie zrobić tego plank walk i może nie macie miejsca, nie ma problemu, możecie to robić w miejscu, po prostu. Jeżeli pracujemy prawą stroną, no to chcemy prawą rękę przesunąć delikatnie do prawej strony. Następnie wracamy, przesuwamy ją do przodu, następnie wracamy, przesuwamy ją do tyłu, następnie wracamy i powtarzamy to samo na lewą stronę. Już Wy musicie sobie ustalić ilość powtórzeń, ale generalnie po prostu proponuję 10 powtórzeń na każdą stronę. Jedno powtórzenie to jest taki jeden obieg. Dobra, moi drodzy, teraz przechodzimy do 5 ćwiczeń na dolne partie treningowe, ponieważ nawet jeżeli nie chcecie pracować nad nogami, musicie je robić chociażby ze względów zdrowotnych, ponieważ większość z nas prowadzi siedzący tryb życia. Jeżeli prowadzimy siedzący tryb życia, no to większość tych mięśni po prostu się usypia, oczywiście w cudzysłowie, i później rodzą się z tego problemy. Zresztą jeden z wielu bezpośrednich powodów bólu pleców lub złego wykonanego ćwiczenia przykładowo na nogi jest słaby pośladek. Pierwsze ćwiczenie, czyli side walk z gumą treningową, bardzo znane ćwiczenie wśród kobiet, które chcą zbudować pośladki. Po prostu zaczepiamy czy umieszczamy naszą gumę treningową przy naszych kolanach, uginamy te kolana, no i przemieszczamy się do prawej strony, robiąc parę kroków, do lewej strony, robiąc parę kroków, lub jeżeli nie chcemy się przemieszczać, po prostu robimy lekki kroczek do prawej strony, lekki kroczek do tyłu i tak sobie tańczymy salsę prawie że z tą gumą treningową, pracując nad naszymi pośladkami. Oczywiście, jeżeli chcemy, żeby było trudniej troszeczkę, możemy te gumy treningowe dać na nasze kostki. Następne ćwiczenie bardzo podobne, tym razem po prostu robimy front back walk, czyli po prostu idziemy do przodu, cały czas mamy ugięte kolana, później idziemy do tyłu i tutaj również możemy po prostu zrobić kroczek do przodu, kroczek do tyłu, tak samo tańcząc salsę z gumą treningową. Następne bardzo znane ćwiczenie wśród kobiet to są mosty lub hip thrusty z gumą treningową.
Zaczepioną czy umieszczoną przy naszych kolanach. Następne polecane przeze mnie ćwiczenie. Ja sam to ćwiczenie robię, ponieważ zdaję sobie sprawę, jak ważna jest mocna dupa, zwłaszcza u mężczyzn, którzy robią przysiady, robią martwe ciągi. Pamiętajcie, nie lekceważcie tego, to nie tak, że hip thrusty są tylko dla kobiet. Następne ćwiczenie, znowu chyba ulubione wśród kobiet, to jest odwodzenie, przywodzenie bądź wymachy nogi do tyłu z gumą treningową. Tak samo warto to ćwiczenie dodać do naszego treningu, zwłaszcza jeżeli chcemy popracować nad naszym pośladkiem. Niekoniecznie ze względów estetycznych, ale właśnie ze względów funkcjonalnych, zdrowotnych. No i moja ostatnia propozycja, bardziej na środek naszego ciała, głównie na zginacze naszych bioder, które bardzo często też są osłabione. Często się mówi o tym, aby nie aktywować tych zginaczy bioder lub nie używać tego ćwiczenia na brzuch, ponieważ głównie pracują zginacze bioder. Jednak jeżeli unikamy cały czas pracy tych zginaczy bioder, pozbawiamy się pewnej ważnej funkcji, czyli podnoszenia nogi powiedzmy wysoko, unoszenia nogi powiedzmy albo kolana ponad naszą linię bioder. Zresztą słabe zginacze bioder, mięśnie biodrowo-lędźwiowe też mogą przyczynić się do bólu pleców. Więc możesz zrobić taki test. Jeżeli podniesiesz nogę i nie jesteś w stanie tej nogi utrzymać przez 5 sekund, oczywiście kolano musi być na wysokości lub wyżej Twojego pępka, jeżeli nie jesteś w stanie tej nogi utrzymać, to znaczy, że masz osłabione zginacze bioder i warto by było nad nimi popracować, chociażby tym ćwiczeniem uwzględniając parę serii w Twoim treningu. Dobra, słuchajcie, to wszystko z mojej strony. Macie 10 ćwiczeń w różnych jeszcze wersjach, które możecie wykorzystać w Waszym treningu właśnie z takimi gumami treningowymi. Więc możecie je wykorzystać w konkretnym celu podczas przysiadów, aby aktywować ten tyłek, lub możecie je wykorzystać faktycznie do Waszego treningu, chociażby w Waszym wyjeździe, albo w hotelu, obojętnie. No jest to fajna sprawa, którą po prostu można dodać do naszego treningu. To wszystko z mojej strony. Jeżeli macie propozycje na filmiki, śmiało piszcie w komentarzu, zostawcie łapki w górę. Jeżeli jesteś tutaj nowy, zasubskrybuj ten kanał. Trzymajcie się, do zobaczenia.